Zadanie trzydzieste siódme. Dane są dwa trójkąty A B C i A D E o wspólnym kącie ostrym przy wierzchołku A. Ponadto A B jest równe dwadzieścia cztery, A C jest równe dziesięć. Pole trójkąta A D E jest dwukrotnie większe od pola trójkąta A B C. To może zacznijmy, zanim przejdziemy dalej. Nanieśmy wszystkie, wszystkie wartości, które mamy. Czy zapiszmy to może, że pole A D E jest równe dwa razy tyle, co pole trójkąta A B C. trzydzieści siedem jeden. Dwusieczna kąta B A C przecina odcinek D E w punkcie P, takim, że D P do P E to trzy do czterech. D P do P E to powiedzmy, że tu mamy trzy iks, a tutaj cztery iks. Mamy obliczyć długości boków A D i A E trójkąta A D E. No dobrze, jak się za to zabrać? To może tak, żeby było wszystko widoczne. Będziemy pisali sobie tu pod spodem od razu. No na pierwszy rzut oka na pewno, na pewno gdzieś tam powinno się nasunąć, powinna się nasunąć możliwość obliczenia, obliczenia pól za pomocą takiego wzoru. Napiszmy, że pole trójkąta A D E będzie równe jednej drugiej. A D E to jest ten trójkąt większy, jednej drugiej razy długość boku A E razy długość boku A D i razy sinus kąta pomiędzy tymi bokami. No to powiedzmy, że jeżeli, jeżeli to jest dwusieczna, to niech to będzie jakieś jedno alfa i drugie alfa, czyli razy sinus dwa alfa. Pole trójkąta A B C możemy w podobny sposób przedstawić. To jest jedna druga razy A C, czyli dziesięć, A B, czyli dwadzieścia cztery i razy sinus dokładnie tego samego kąta. Razy sinus tego samego kąta. I teraz tak, jeżeli przyrównamy te pola, w zasadzie nie tyle przyrównamy, co obie wartości wstawimy do tego, do tej naszej początkowej zależności, no to otrzymamy coś takiego. jedna druga razy A E razy A D i razy sinus dwa alfa będzie równe jednej drugiej razy dziesięć razy dwadzieścia cztery i razy sinus dwa alfa. Teraz może zmieńmy kolor, żeby było cokolwiek widać za chwilę. Teraz sinus nam się poskraca, jedna druga nam się skróci. No i okazuje się, że A E przemnożone przez A D daje nam dziesięć razy dwadzieścia cztery, tu jeszcze powinna być dwójka, tak, bo to było dwa A B C, dziesięć razy dwadzieścia cztery i razy dwa, czyli czterysta osiemdziesiąt. No i zaznaczmy kropką, że to jest nasza pierwsza zależność, którą należy zapamiętać. Co dalej możemy zrobić? No, stwierdzenia, stwierdzenia o dwusiecznej możemy zapisać, że długość boku A D podzielona przez długość boku A, A E, czyli ten kawałek do całości, to jest tak jak trzy iks do czterech iks. Czyli to są po prostu trzy czwarte. Jeżeli tak, to przemnóżmy to przez A E i okaże się, że A D jest równe trzy czwarte razy A, A E i to jest nasza druga zależność. No to już widać, że możemy sobie zapisać układ równań. Długość odcinka A E przemnożona przez długość odcinka A D daje nam czterysta osiemdziesiąt i z drugiego długość odcinka A D to trzy czwarte razy długość odcinka A E. No i mamy układ równań. No to co możemy zrobić? Możemy zapisać, czyli drugie wstawić do pierwszego, czyli A D, tu w miejsce A D w pierwszym równaniu i otrzymamy A E razy trzy czwarte A E to czterysta osiemdziesiąt, no czyli A E podniesiony do potęgi drugiej to czterysta osiemdziesiąt razy cztery trzecie, czyli czterysta osiemdziesiąt podzielone na trzy to sto sześćdziesiąt razy cztery to sześćset czterdzieści. No to jak to spierwiastkujemy? Nas interesuje tylko dodatnia wartość, czyli A E będzie równe osiem pierwiastków z dziesięciu. Jeżeli tak, no to możemy zapisać, że A D, to pokazaliśmy, że to były trzy czwarte A E, czyli trzy czwarte razy osiem pierwiastków z dziesięciu, czyli sześć pierwiastków z dziesięciu. Mamy policzone A D, mamy policzone A E. Zadanie trzydzieści siedem jeden mamy gotowe. No to jeżeli tak, to przejdźmy do zadania trzydzieści siedem. trzydzieści siedem dwa. Tym razem wiem, że pole trójkąta A B C jest równe siedemdziesiąt dwa. To przejdźmy do naszego trójkąta A B C. Tu zapisaliśmy, że trój-, pole trójkąta A B C to jedna druga razy dziesięć razy dwadzieścia cztery razy sinus dwa alfa. Przepiszmy sobie to może. Mamy obliczyć długość boku B C. Dlaczego akurat wychodzę z tej zależności? Dlatego, że jeżeli chcemy policzyć długość tego boku, mamy podane dwa boki, dwadzieścia cztery i dziesięć, to możemy skorzystać z twierdzenia kosinusów, ale do tego musimy znać kosinus kąta pomiędzy bokami. Mamy znane pole, więc możemy wyliczyć stąd sinus kąta. Pole jest równe siedemdziesiąt dwa, a jedna druga, jedna druga razy dziesięć i razy dwadzieścia cztery to jest po prostu sto dwadzieścia sinus dwa alfa. No i okazuje się, że jak to podzielimy przez sto dwadzieścia, to sinus dwa alfa będzie równy siedemdziesiąt dwa, to będzie, to będą siedemdziesiąt dwa sto dwadzieścia. Jedno i drugie dzieli się przez dwadzieścia cztery, otrzymamy trzy piąte. trzy piąte. No i albo z trójkąta, albo z jedynki trygonometrycznej. No powiedzmy, że tym razem z jedynki, no policzmy to. Wiemy, że sinus kwadrat alfa dodać kosinus kwadrat alfa to jest jeden. Skoro sinus w zasadzie nie alfa, a dwa alfa, to pchajmy tą dwójkę. Napiszmy to porządnie. Sinus kwadrat dwa alfa dodać kosinus kwadrat dwa alfa równa się jeden. Skoro sinus dwa alfa jest równy trzy piąte, to do kwadratu, jak to podniesiemy, to otrzymamy dziewięć dwudziestych piątych. No i mamy kosinus kwadrat dwa alfa równe jeden. Po przerzuceniu na drugą stronę otrzymujemy kosinus kwadrat dwa alfa równe jeden minus dziewięć dwudziestych piątych, czyli szesnaście dwudziestych piątych.
Czyli kosinus dwa alfa to będą cztery piąte. Jak mamy kosinus, no to narysujmy sobie prowizorycznie nasz trójkąt. Mieliśmy dwadzieścia cztery, dziesięć i B C szukane. Z twierdzenia kosinusów wiemy, że długość boku leżącego naprzeciwko kąta podniesiona do potęgi drugiej to jest suma kwadratów długości pozostałych boków pomniejszona o podwojony iloczyn długości tych boków i to musi być przemnożone jeszcze przez kosinus tego naszego kąta dwa alfa. I w zasadzie wszystko mamy. Nasze B C kwadrat to jest sto dodać dwadzieścia cztery do potęgi drugiej, czyli pięćset siedemdziesiąt sześć, odjąć czterysta osiemdziesiąt razy kosinus dwa alfa, czyli cztery piąte, czyli B C do potęgi drugiej to będzie sześćset siedemdziesiąt sześć odjąć dziewięćdziesiąt sześć razy cztery, trzysta osiemdziesiąt cztery, czyli otrzymamy dwieście dziewięćdziesiąt dwa, dwieście dziewięćdziesiąt dwa, to znaczy, że B C będzie równe dwieście dziewięćdziesiąt dwa to cztery, cztery razy siedemdziesiąt trzy, z czwórki otrzymamy dwójkę przed pierwiastkiem, no i dwa pierwiastki z siedemdziesięciu dwóch, to będzie nasz wynik. Jak do tego dojść? No albo gdzieś tam dosyć biegle w rachunkach się posługujemy, albo pamiętamy taką metodę, tak? dwieście dziewięćdziesiąt dwa, czyli rozkład na czynniki pierwsze, da się podzielić przez dwa, otrzymamy sto czterdzieści sześć, które dalej się da podzielić przez dwa i siedemdziesiąt trzy, które podzielimy przez siedemdziesiąt trzy. Z dwóch dwójek otrzymamy jedną i stąd dwójka przed pierwiastkiem, siedemdziesiąt trzy pod pierwiastkiem. Tak czy inaczej, naszym wynikiem będą dwa pierwiastki z siedemdziesięciu trzech. I to jest koniec naszego zadania.